Dawniej na wyspę Samsø trzeba było statkami dostarczać olej opałowy, a prąd docierał tam liniami energetycznymi poprowadzonymi z elektrowni węglowych. Odbijało się to w statystykach dotyczących klimatu. Na każdego mieszkańca wyspy, których nazywa się Samsingerami, przypadało rocznie 11 ton emitowanego do atmosfery gazu cieplarnianego, jakim jest dwutlenek węgla. Od tego czasu wiele się zmieniło, jednak w przyszłości wyspę czekają kolejne inwestycje.
Jedną z technologii, która będzie rozwijana w przyszłości na wyspie Samsø, jest fotowoltaika. Dobrym przykładem jest instalacja funkcjonująca na terenie ratusza miejskiego.
Co ciekawe, w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni, że tego typu inwestycje przebiegają przy wsparciu funduszy Unii Europejskiej. Na Samsø droga finansowania jest inna.
There's no direct funding from the European Union.
Nie mamy bezpośredniego finansowania z funduszy Unii Europejskiej.
If you say the municipality decides to install solar PV, we can install the facility and then it will take up a loan we have a municipal bank, and then we will sell the surplus energy, and in that way finance the loan.
Kiedy na przykład nasz samorząd zdecydował się na instalację tych paneli fotowoltaicznych, to zaciągnął pożyczkę na ich budowę w banku państwowym. Kiedy cała konstrukcja jest już wybudowana i działa, spłacamy pożyczkę poprzez sprzedaż jednostek energii przez ten sam bank.
But it's only due to, you could say, government support in the energy sale that we can actually finance.
Więc państwo pomaga nam finansować tego typu inwestycje poprzez ułatwienie sprzedaży energii.
W Danii udaje się to, o czym marzą ekolodzy od lat. Zamiast stacji benzynowej zwykła wtyczka.
Panele fotowoltaiczne na terenie ratusza w stolicy wyspy mieście Tranebjerg mają także promować samochody elektryczne, których aktualnie używają urzędnicy i pocztowcy. Kolejnym przykładem wykorzystania bezpośredniej energii słonecznej na Samsø jest pakownia spółdzielni rolniczej. Od lat wyspa jest znana z dobrych i ekologicznie uprawianych warzyw. Jednak rolnicy z uwagi na małe areały upraw, aby być konkurencyjnymi wobec farmerów z kontynentu, już od lat 60. musieli łączyć się w korporacje.
It's the way of what we are thinking with the sun panels.
Te panele są przykładem na to, w jaki sposób myślimy na wyspie.
We were thinking about that We are using about 200,000 kilowatt every year.
Co roku zużywamy bardzo wiele energii elektrycznej.
And then we saw that there's a possibility to put sun panels to make, we have roof, we have already the roof who is pointing at the south where it will be good.
Okazało się, że mamy możliwość instalacji paneli fotowoltaicznych, ponieważ nasz dach jest odpowiednio ustawiony w stosunku do słońca.
So we could make about 100,000 kilowatt.
Dlatego mogliśmy położyć panele, które w ciągu roku wyprodukują połowę naszego zapotrzebowania na energię.
And then there was, in Denmark, they make some rules, and then they said that, okay, at this moment, you can make
Mieliśmy szczęście, że niedawno zmieniły się w Danii zasady i rząd wprowadził bardzo opłacalny przelicznik energii słonecznej.
sun power. The price was about 1 million Danish kroner.
Koszt tej instalacji to około 1 milion koron duńskich, więc w porównaniu do kosztu maszyn wewnątrz, panele fotowoltaiczne naprawdę nie były drogie.
So if you go inside and see the machinery we have there, that's not expensive.
Zostawiając na chwilę wyspę Samso, zastanówmy się, jak wyprodukować prąd z promieni słońca. Pierwsza elektrownia słoneczna o mocy 1 MW powstała w Kalifornii już w latach 80. XX wieku i od 30 lat zasada działania fotoogniw praktycznie się nie zmieniła. Gdy krótkofalowe promieniowanie słoneczne trafia na półprzewodnikowy odbiornik ogniwa słonecznego, następuje proces wybijania elektronów z atomów materiału półprzewodnikowego. Przewody elektryczne połączone z biegunami wykazują przepływ prądu, który jest przecież ruchem elektronów. Prąd generowany z baterii słonecznych może być oddawany do sieci energetycznej poprzez urządzenie zwane inwerterem lub wykorzystywany na miejscu w urządzeniach o różnym przeznaczeniu i różnych parametrach elektrycznych. Na co należy zwrócić uwagę przy planowaniu inwestycji fotowoltaicznych w Polsce? Główne dwa terminy to usłonecznienie i nasłonecznienie.
Zarówno usłonecznienie, jak i nasłonecznienie w Polsce, w Europie czy na świecie jest bardzo mocno zróżnicowane. W Polsce jest to przeciętnie około 1600 godzin. Natomiast są obszary, gdzie tego słońca jest więcej, czyli generalnie samo wybrzeże, wschodnia część Polski i centralna.
Według Urzędu Regulacji Energetyki w Polsce pod koniec roku 2011 moc elektrowni słonecznych była szacowana na 2 MW. To kropla w morzu potrzeb, ale już teraz możemy pochwalić się 9 miejscami, gdzie uzyskuje się moce powyżej 20 kW. Coraz liczniejsze są panele fotowoltaiczne mniejszych mocy, nawet zaledwie kilkusetwatowe. Drugą co do wielkości instalacją w Polsce jest farma w Rudzie Śląskiej o mocy 311 kW, należąca do Górnośląskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów. Została uruchomiona 16 października 2012 roku.
Dostarczamy codziennie 3,5 miliona mieszkańców regionu czystą wodę i rozpoczęliśmy proces pozyskiwania także energii, która jest potrzebna nam do tego, by mieszkańcom dostarczać wodę właśnie ze źródeł czystej energii. Cały proces to okres gdzieś około 2 lat. Od momentu projektowania i aplikowania o środki zewnętrzne, ponieważ muszę wspomnieć, że ta instalacja była współfinansowana przez Unię Europejską w 80%. Około roku trwał proces przygotowania prac przygotowawczych, technicznych, przygotowania całej dokumentacji, otrzymania odpowiednich zgód, otrzymania także dofinansowania. Natomiast już potem druga część to także około roku przygotowania tej powierzchni, ponieważ jesteśmy na największej instalacji dachowej tego typu w Polsce, więc przygotowanie dachu na obciążenia związane z instalacją solarną i montaż samych solarów, okres testów, to zajęło nam około roku.
Przykład inwestycji na Dolnym Śląsku pokazuje, że pod konstrukcje fotowoltaiczne nie są potrzebne olbrzymie otwarte tereny.
Przede wszystkim te duże powierzchnie nie muszą być to powierzchnie, które zostaną zabrane na przykład rolnictwu. Można korzystać z powierzchni dachowych, można korzystać z terenów, które są w trakcie rekultywacji, czyli jakichś składowisk pyłów, terenów skażonych, na przykład po kopalniach siarki, które wymagają rekultywacji przez kilkadziesiąt lat. Oczywiście ja nie jestem zwolennikiem wielohektarowych instalacji, jeszcze szczególnie gdzieś na obrzeżach miast, które by spowodowały brak możliwości rozbudowy tychże miast. Natomiast z całą pewnością tych terenów do wykorzystania dla fotowoltaiki w sposób mądry i bezpieczny jest bardzo dużo w Polsce.
Ministerstwo Gospodarki prognozuje, że do 2020 roku możemy uzyskać nawet 600 MW z instalacji fotowoltaicznych w Polsce. Z drugiej strony Europejskie Stowarzyszenie Producentów Urządzeń PV prognozuje do tego czasu aż 6 gigawatów nowej mocy. Podsumujmy więc plusy i minusy tej technologii. Po pierwsze, słońce daje nam nieograniczony, wszechobecny zasób energii. Po drugie, jest to jedyna dostępna dziś technologia, która wytwarza energię bezpośrednio ze źródła i nie wymaga konwersji poprzez energię mechaniczną, jak w przypadku energetyki wiatrowej czy wodnej. Fotowoltaika jest technologią, która ma mały wpływ na środowisko, nie powoduje emisji gazów cieplarnianych i nie generuje hałasu. Wykorzystanie ogniw PV może być wszechobecne, zasilane nimi mogą być zarówno małe punkty, jak znaki drogowe, jak i całe osiedla domów, czy też fabryki. Z drugiej strony, póki co do budowy ogniw fotowoltaicznych używa się pierwiastków toksycznych, takich jak kadm, arsen, selen czy telur. Aby uzyskać wielkie moce tych instalacji, konieczne jest wykorzystanie pod nie znacznych obszarów, przede wszystkim w strefach klimatycznych o dużym usłonecznieniu i wysokich położeniach słońca. Odnotujmy także trudność korzystania z tego źródła energii wynikającą ze zmienności dobowej i sezonowej bezpośredniego promieniowania słonecznego.
W Polsce póki co mamy problem z prywatną energetyką solarną w związku z prawodawstwem, które wymaga nawet od producentów przydomowych rejestracji działalności gospodarczej. Jednak pomimo tych przeciwności fotowoltaika będzie się rozwijać, tym bardziej, że ceny ogniw w ciągu ostatnich lat spadły kilkukrotnie i wciąż się obniżają.
W tej chwili powstał projekt wielkiej farmy fotowoltaicznej na Podlasiu, Podlasie Solar Park, gdzie będzie początkowo 3, a potem 20 megawatów, czyli ogromna farma zlokalizowana głównie w miejscowościach Jedwabne, Kolno i Lipsk, gdzie tych ogniw powstanie bardzo dużo. Podlasie ma, powiedzmy, nieco gorsze warunki solarne, ale nie tak znacznie. A poza tym, tak jak czytałam w różnych źródłach, jest bardzo pozytywne nastawienie ludności do tego typu energetyki.
Tam, gdzie nie mamy konwencjonalnych źródeł energii, tam, gdzie nie ma elektrowni, tam, gdzie nie ma możliwości postawienia wiatraków chociażby ze względu na infrastrukturę, na przykład województwo warmińsko-mazurskie potrzebuje energii, która musi być dostarczana z bardzo dużych odległości i tam dlaczego nie? Dlaczego nie wykorzystać tam terenów, które są nieużytkami, których, nie wiem, gleba jest piątej kategorii, czy też nawet szóstej. I tam takie inwestycje również mogą odbyć się z korzyścią dla społeczności i dla danej lokalizacji.
Dofinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.